W dzisiejszym odcinku.
Watykan przysłał mnie do San De Vile, abym odbudował spalony przez szatanistów kościół i przywrócił zdrowy poziom chrześcijanizmu. Dziwnym zrządzeniem losu cały budżet przejebałem w kasynie. Bungala, bungala, zapiecze w dupala, zębata galareto.
Egzorcyzmujesz mnie czy swój bebech?
No to poczekaj.
Hej, witam was serdecznie. Ja jestem Kaftann, a wyglądacie Priest Simulator. Moi drodzy, komediowy dokument w postaci gry musiał wyjść z polskiej kuźni, zwłaszcza tego typu. Zapowiada się komicznie i wydaje mi się, że może być całkiem zabawną grą, o ile nie okaże się projektem absurdalnie głupim, a i takich nie brakuje na rynku. Zobaczymy więc, czy będzie tu więcej komedii i horroru niż głupoty. <laughs> I zobaczymy, co Polacy zmajstrowali w tym symulatorze księdza. Także bez zbędnego gadania, zacznijmy nową grę.
Piekło to plac zabaw. Walczymy o splendor, upokarzając się wzajemnie i znęcając się nad potępionymi. Jestem nieśmiertelnym wampirem, wschodzącą gwiazdą infernetu. Wy dajecie wyzwania, ja robię robotę. Rozwal to, rozwal tamto, w chuju mam to. Fame się musi zgadzać. Jeszcze jestem za nisko w rankingu, ale kiedyś się dorobię i przeprowadzimy się do innego kręgu piekielnego. Mój chowaniec, nie to shop. Jak chcecie zostać popularnym tyranem, to lepiej miejcie chowańca. Nie ma chowańca, nie ma lajków, nie ma lajków, nie ma splendoru. A to moja ukochana Pamela.
Jestem popularną piosenkarką. Miałam wystąpić na beneficie u Beboka, ale zmienił zdanie, więc zagra jakaś Gruzja. Nienawidzę szarpidrutów, a Orlok Beboka, więc rozgonimy towarzystwo. Dwie parówy w jednej bóle.
Okej. O, to są moje ręce. Pokonaj Beboka. Czy ja jestem... O kurde. Ja gram... Okej, ja gram wschodzącym wampirem. Wschodzącym, znaczy się no... <laughs> Gwiazdą Infernetu, tak?
Masz za swoje.
To jest ten Bebok? Dobra. O kurde! Skąd wezmę zdrowie? Znikąd. Czekajcie, to chyba było trochę inaczej. Tak mówisz? To jak w Call of Juarez Gunslinger. Cześć, Bebok. No paskudny jest jak noc listopadowa. O kurde bele. Ja się muszę trzymać tego, nie?
Dobrze ci tak.
No dawaj.
Dobrze ci tak.
Nie jest dobrze. Boli ma boleć, no i boli. Problem polega na tym, że jak na razie muszę być za tym cholerstwem. No masz. Ała. O kurde. No boli, boli, tylko jak na razie boli ich chyba niewiele mniej, właściwie niewiele bardziej niż mnie. No cześć, potrzymaj. Dzięki. Mamy gościa. Wreszcie.
Zrobiliśmy to! <laughs> Koniec hałasowania!
Nawet spoko ta karuzja. Dobra, spierdalamy stąd. Do windy.
<laughs> Czy ona umarła?
Kurwa, nie działa. Dziadostwo, już po nas.
Na litość boską trzeba mocniej po prostu! Ups.
Że ich niby wysadziło?
Jestem poważnym kapłanem, nie jakimś klerykiem z ambicjami. Watykan przysłał mnie do San De Vile, abym odbudował spalony przez szatanistów kościół i przywrócił zdrowy poziom chrześcijanizmu. Dziwnym zrządzeniem losu cały budżet przejebałem w kasynie. Na szczęście natknąłem się genialnym pomysłem.
Proboszcz Torpedo sprzedał nam figurki, co się od nich robią opętania. A teraz mówi, że dokona egzorcyzmów. Za pieniądze! Ni chuja! Już wolę być opętany!
Zauważyliście jakieś dziwne sytuacje w swoim otoczeniu?
Zabiłem brata!
Z mojego szamba zaczęło walić jak cholera. Straszny smród.
Rzuciłem alkohol.
Przestańcie mi się spowiadać. Pytam poważnie.
Torpedo, chodzi o to, że w naszych domach zagościły demoniczne siły, więc doszło lub dojdzie do opętań. Za chwilę proboszcz przeprowadzi egzorcyzm na wilkołaku.
Ej, ty spoiler! Zamknij ryj!
Nazywamy go Spoiler, bo czasami dostaje objawień i wszystkich wkurwia. Kto by chciał znać przyszłość?
Opętania to tylko dyrdy małe Watykanu, żeby straszyć chrześcijanistów. Umacniają nas w wierze, ale to wszystko nieprawda.
No to się kurwa zdziwicie.
Nie chcę żadnego demona! Chcę grzeszyć po swojemu!
To jak kogoś opęta, no to niech im ksiądz coś powie.
Chętnie bym to zrobił za darmo, no ale wiecie, to moja praca.
Jaka cipa!
Proszę księdza, to co ksiądz robi, to jest haracz.
No weź, jaki haracz?
No haracz.
Ech, no trudno, ale już słowo się rzekło. To zrobię za to kazanie o haraczach, że nie wolno, albo coś.
Nie, Jezu, ręce opadają.
Proboszczu niebieski, zanim zaczniesz egzorcyzmować ludzi, wykaż się na wilkołaku.
Jakim wilkołaku?
No tym, o.
To wampir Orlok! To naprawdę on!
O chuju złoty! Spoiler! Znowu się jebłeś z przepowiednią!
Kurwa, jesteśmy na wolności. Nie, dobrze. W piekle zostawiliśmy Nietoszopa, hajsę za Beboka i mój fame. Chociaż tutejsi szataniści też nas kojarzą. Jakiś proboszcz chce przeprowadzić na mnie egzorcyzm.
Miałam dać pierwszy piekielny koncert na dożynkach. O, zrynny pod deszcz.
Można autograf?
Nie teraz. Gotowy, wampirze? Przeprowadzę na tobie egzorcyzm, który rozwali wam głowy.
No?
Obojętnie. Hungala, bungala, zapiecze w dupala, zębata galareto.
Egzorcyzmujesz mnie czy swój bebech?
No to poczekaj. W imię ojca, elemele, obróć tabelę, orlok na czele.
Zepsuł mi rękawiczkę. Polski proboszcz wyegzorcyzmował moją klątwę. Straciłem wampirze supermoce.
Gówno żeś mu zrobił. Niech zje czosnek.
Wbijmy mu kołek w serce.
Mnie nie przekonuje. Niech wejdzie do kościoła. Do kościoła! Do kościoła! Do kościoła! Do kościoła!
Wampirze, rozkazuję ci, idź do kościoła. Jeśli chce odzyskać supermoce, musi zrobić, co mu każę. To mój popisowy trik. Szantaż. Weź zajdź, nie mam aż takiej mocy, żeby rzucić na ciebie urok.
Jestem wampirem. Nie będę chodził po kościołach. Oddawaj supermoce i wyślij mnie do piekła.
Spokojnie, nic ci nie grozi, bo masz moje błogosławieństwo. Korba, torba, rikefajkę, wampirze! Zajdziesz do kościoła i spełnisz moje trzy życzenia.
Jeszcze mnie tu wszyscy popamiętacie.
I co, zatkało Blue Curacao?
Orlok?
O kurde. To wchodzimy. Okej. Ogórki. I chyba ser. Albo kiełba. I dzwoni telefon.
Hej, słychać mnie? To ja proboszcz Torpedo, twój szef.
To ma być kościół. Wygląda jak melina.
Na pomysły wpadam spontanicznie. Zawsze są dobre, więc po co mi plan?
Torpedo! Odłóż te fajki!
Niech mu ksiądz każe porozwieszać krzyże.
Nie, mam lepszy pomysł. Wypuszczę cię, jeśli porozwieszasz krzyże w kościele.
Skąd on weźmie krzyże? Przecież wszystkie przegrałeś w pokera.
Spokojnie, przemyślałem se to. Będzie musiał wykraftować własnoręcznie.
Wampir będzie strugał krzyże.
Jajca jak perety.
Zamknęli mnie w kościele. Boki zrywać. Muszę przyznać, że proboszcz umie w hokus pokus. Tak mnie zaczarował, że chodzę po świętym miejscu i gówno mi jest. Ale jak stąd wyjdę, to go zajebie.
<laughs> Nowe zadanie, dzwoni papuga. Pozbieraj drewno. Okej. Ale że chyba, że skąd? Stąd? Oh my god, nie masz klucza. No co, powiem ci, ecie pecie. Coś drewno. Trzeba było tak od razu. Trzeba było tak od razu. Nic z tego. A jak się tam dostać? Okej. Poszło łatwiej niż przypuszczałem. No dobra, prawie mnie pokonała ściana. Ale ogółem jest okej. <laughs> No to strugaj, no. Dzwoni papuga.
Wyobraźcie sobie sytuację, że pokonujecie piekielnego barona i przez przypadek lądujecie na powierzchni Polski. Chcecie wrócić do domu i nakarmić nietoszopa. Co robicie? Bo ja siedzę na ołtarzu i strugam krzyże.
Nie dziwię mu się. Też bym chciał nakarmić. Nie to szopa. Uno.
I DOS. I Command DOS. Czy tam MS-DOS. O kurde, słoik z ogórkami obrywa. I po ogórkach.
Kurwa, jest wpyte.
Skoro już tu jestem, to pokonam i te ogórasy. Ale?
Pięknie ci poszło, brawo.
A ty skąd wiesz?
Popatrz się po górnych narożnikach. Widzisz kamerki?
Nie.
Przecież widzę, że widzisz. Machamy ci.
Dawaj drugie życzenie. Szybko.
Ty, a co to jest to za tobą?
To są szatanistyczne totemy.
To my je kupiliśmy na rozkaz diaboliny.
Rozstawiliśmy w kościele i odbezpieczyliśmy.
Zamierzamy tu zrobić siedlisko zła.
Wampirze, natychmiast zniszcz te totemy. Przekazuję ci moją niebieską moc. Przy okazji odpoobracaj krzyże.
Nie podoba mi się to. Jak tylko diabolina się dowie, rozpęta się piekło.
Odpo, obracaj krzyże, czemu nie? Pożądalu. Porozwalać totemy i podobracać krzyże. Da się zrobić. Pierwszy krok do mentalnej rewolucji. A gdzie jeszcze są totemy? Notem totem. Że niby tu? No nie szczególnie. Welcome. To jest co najmniej dziwne. To jest bong. O, tu są totemy. W obawie, że mnie przeniesie lub będzie boss fight. Czy to są równania chemiczne? A to co? W sensie, czemu to ma służyć? Ja jestem wodą. Okej. Lepsza woda niż voodoo, nie? Ostatni totem. Odbierz telefon. Średnio mi się to widzi. Alonso. Ale niech ci będzie. Jeżeli wcześniej się nie potknę o własne zęby, to może nawet się udać.
Krzyże wstawione i odobrócone, a totemy zniszczone. Jesteśmy kwita.
Nie no, totemy i odobracanie to zawarłem w jednym życzeniu.
Nie wkurwiaj mnie nawet.
Chłopie, ja ci tu nabijam splendor.
Splendor.
Orlok! Orlok! Orlok!
Blok!
Orlok! Orlok! Orlok!
Blok!
Orlok! Orlok!
Blok!
Proboszcz Torpedo trzyma w kościele wampira. Cyrk na kółkach. Cały świat chce to zobaczyć.
Ale akcja! Torpedo znęca się nad demonem.
Zarobimy miliardy.
Miliardy!
Kup 3, dostawa gratis!
Dostawa? Przecież sprzedajesz na miejscu.
Kup 4, dostawa gratis!
Ach, no dobra. Umiesz się targować.
Zawsze miałem łeb do interesów. Chłop ogarnia mi bajzel w kościele za friko, a to nie wszystko, na co mnie stać.
Przepraszam, czy to prawda, że wasz ksiądz jest wampirem? Chciałabym nakręcić reportaż o...
Co? Nie! Ależ jasne! Nasz ksiądz jest wampirem. Każdy we wsi wam to powie. Możecie spytać nawet mnie, a ja wam mówię, że nasz ksiądz jest wampirem.
Mam włożyć sutannę, zajść do piwnicy po gitarę i zagrać piosenkę oazową. Ja, wampir Orlok, tyran piekielny, pogromca barona.
Orzesz kurde bele. Czy tam padło hasło na strychu? Rychu. Ale skąd ja wejdę na strychu? Choćby tu. Gdzie jest owa? Tutaj jest.
Strój księdza to dopiero wielka moc i żadnej odpowiedzialności.
Orlok! Orlok! Coś je nie richtig. Woli bawić się w księdza zamiast ze mną pogadać. Jak ja się mam z nim skontaktować?
Pomogę ci, skarbie.
Dziękuję. Diabolina? Ty tutaj?
Proszę, nie przeszkadzam.
Zaczekaj, wiesz, jak możemy się stąd wydostać?
Jestem wam to winna. Ogarnę transport.
A da się zrobić tak, żeby nie wiedział, że to ty ogarniesz? Moja ex. Gdy została gwiazdą Infernetu, uciekła do wyższego kręgu piekielnego. Nagły wzrost jej popularności zbiegł się w czasie z nagłym spadkiem popularności Orloka, bo spuściła mu srogi wpierdol.
Wamela, tu też mnie chyba lubią.
To wyzysk! Oni zarabiają na twojej naiwności. Przestań się kompromitować, ściągnij tę sukienkę i wracamy do naszego nietoszopa.
Nie wrócę do piekła bez klątwy.
Przecież masz supermoce. Zostałeś dżinem złotą rybką.
Może też się do czegoś przydaj i ogarnij transport. Jesteś taka popularna, na pewno masz kontakty.
A ty co, pozbądź się szatanisty z piwnicy? Excuse me? W jakiej piwnicy? Jakiego szatanisty? O czym ty gadasz? Oh man. Szatanista w piwnicy? To od kiedy piwnica jest otwarta? O w mordę, blokujesz drzwi.
Ty debilu! Szczepionkę!
Nie w szczepionkę? <laughs> A masz. Nie masz? A masz. A po oczach.
<laughs>
W końcu. Gości, ile to trwało.
Coś ty za jeden. Po gówno mnie atakujesz.
To zasadzka. Miałem czekać na księdza. Prawie mi się udało.
Było blisko. Nie jestem księdzem. To tylko jasełka. Szukam gitary.
Nie po to diabeł stworzył gitarę, żeby ktoś grał na niej psalmy. Musiałem ją rozdupcyć. Gdy umrę, przeszukaj moje zwłoki. Ble.
W kieszeni szatanisty znalazłem black metal. Z tym to się można zabawić.
Okej, a ja widziałem tutaj gdzieś pałasza w postaci dosłownie kija baseballowego. O właśnie. To się nada. No i dobra. Benzyna. Bomba. Black metal jest potrzebny w wykonaniu lepszego uzbrojenia. Amen!
Tak trzeba żyć.
No dobra. Czy on tu robił bomby? Kurde bele. Okej. Kuchenka oberwała, wszyscy zadowoleni. Chyba możemy wychodzić, nie? Nie masz klucza. O, fuck my life. Odbierz telefon raz jeszcze.
Koniec przedstawienia. Oddawaj klątwę.
Nie tak się umawialiśmy. Gdzie piosenka? Motłoch czeka.
Zamknąłeś szatanistę z gitarą. Czego się spodziewałeś?
Ech, dobra, zatańcz krakowiaka i daję ci spokój.
Nie umiem tańczyć. Jak nie masz pomysłu, to po prostu mnie wypuść.
Nie, no przecież nie może się zmarnować życzenie. To zrób przewrót w przód.
Zabrałeś mi supermoce.
Jeżu, no to nie wiem, posprzątaj kościół.
Serio? Poszukaj mopa w piwnicy. O kurde bele. Gdzieś go widziałem. Taki wystający żółty, nie? Tutaj. Panel wyboru akcji. Okej. Dobra, pod R mamy sprzątanie. I teraz co mam sprzątać? Nie wiem, czy o to chodziło. Czy usuwanie śmieci naprawdę polega na tym, że mam wszystko rozpierdzielić? Srebrna kula. To na wilkołaki? No dobra, Bullets for your Valentine, jak ten zespół metalowy. Tears don't fall and du, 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 du. Jeszcze ty. Umyj ściany. Które ściany mam myć? Te, na których są... Dobrze myślę? Okej. To myj. Jakie to upokarzające. Gdzie jeszcze? Tutaj. Jest nieźle. <laughs> Zważywszy na to, że jestem wampirem i sprzątam ściany w kościele. Nie chodzi o to, prawda? Nie, nie chodzi o to na pewno nie. O to chodzi. To wygląda jak ikona z Cult of the Lamb. Jeżeli sprzątanie śmieci naprawdę polega na nachrzanianiu w stoliczki i tak dalej, to nieźle. Czy tu się też liczy? Chyba tak. Jeszcze gdzieś jest jeden śmieć, tak? Graffiti wątpliwej jakości. Super. Rysu, rysu. Od razu widać, czemu nie działa, bo pyrtech. O kurde bele. Zapomniałem, że tu się wbił autobus, nie? Autobus Frankolus, łapcie go. Mogę wejść? Mogę de facto. Nie wejdę dalej, fuck. Bardziej mnie teraz martwi. Gdzie znajdę jeszcze graffiti? Jeszcze dwa, a to co?
No nie, myślę, że to coś szczególnego, co mogę podnieść. Nie chodzi chyba o to, nie? Ale jaja, chodzi. Nie wierzę. Naprawdę chodzi o to. Ale numer. Ja cię kręcę. No i dobra.
Ten wampir troszczy się o kościół bardziej niż torpedo. Przebieraniec zrobił więcej w jeden dzień niż proboszcz przez rok.
Chyba zacznę chodzić do kościoła.
Najwyższy czas się nawrócić.
To powinien być nasz proboszcz.
Proszę o ciszę, co to za herezje? Chyba zapomnieliście, na czym polega prawdziwe powołanie. Chrześcijanizm to nie tylko procesje, chrzciny i czyste ławki w kościele. Chrześcijanizm to wojna.
O kurde.
Wojna z szatanizmem. Kto inny ma na tyle wiary, by korzystać z boskich broni?
Torpedo. Podobno jakiś tłusty niebieski pluszak ukradł mój schemat pięściostrzelby. Nie przebiegał może tędy?
Okej. Telefon dzwoni. Kuweta, ja pierdzielę. Te zadania.
Orlok, podobno jakiś przystojny, szmaragdowy twardziel pożyczył schemat. Gdybyś miał niemożliwą do pohamowania ochotę go skopiować, to proszę, pohamuj się, broń Boże.
Okej. Poszukaj na klatce schodowej schematu ulepszenia rękawicy. Excuse me? Ulepszenie rękawicy na pięściostrzelbę? Żeby strzelała? To jest naprawdę realne? Nowy schemat ulepszenia broni. W piwnicy. Okej.
Czerwony schemat. Gdy wrócę do piekła z taką bronią, infernet zapłonie.
No i bomba. Wytwórz wzmocnienie lewej pięści w piwnicy. Dawaj, a ty jeszcze tu leżysz? Ja pierdykam. A z czego mam skorzystać, żeby wytworzyć? Sru. Naprawdę? O wszystkim pomyśleli. <laughs> Jezu. Ale to jest coś zupełnie innego niż to, czego oczekiwałem i powiem wam szczerze, podoba mi się. Ładowanie broni. Oh my god. To będzie niezłe. Użyj strzelby usunąć śmieci z górnego narożnika w hali głównej.
Dzięki Bogu.
Coś pięknego. Aż papier toaletowy spadł. Sraj taśma. W języku królów.
Ratuj mnie!
Co?
Porobiło się, nie ma czasu na wyjaśnienia.
Nie ma czasu na wyjaśnienia. Nie ma czasu na ratowanie.
Ech.
Diabolina pojawiła się nieoczekiwanie.
Diabolina?
Tak, właśnie diabolina. Od tygodni żyliśmy w pokoju i dostatku, ale oczywiście musiała się zjawić i rozgonić imprezę. Namieszała ludziom w głowach, zerwała pakt o nieagresji i wypowiedziała wojnę. Ty i ja jesteśmy po tej samej stronie.
Tego w środku trzeba się pozbyć jak najszybciej.
Pani, ale on dopiero co zabił barona.
Właśnie dlatego.
Zwerbuj naszych ludzi, można ich zbajerować tekstami o Jezusie i rusz mi na odsiecz. Sorry, muszę kończyć, papież dzwoni.
O, ja pierdzielę.
Torpedo zaatakował naszego człowieka i ukradł schematy. To oznacza koniec pokoju.
Wyjdź z kościoła. No moi drodzy, to już wiemy, co będziemy robić w kolejnym odcinku. Ja mam nadzieję, że ten wam się podobał i szczerze powiedziawszy przechodzimy dalej. Pierdzielę, po prostu fajnie, że w końcu wyszło coś takiego, co ma nie dość, że dozę wygłupów, to jeszcze nie bierze się na poważnie i doskonale o tym wie, ale jest zrobione w formie takiego dokumentu, czyli mockumentary, dlatego że jest to komediowy dokument, który ma się nabijać ze wszystkiego i mam nadzieję, że wam się podobało, moi drodzy. Jeżeli tak, proszę pamiętajcie o kciuku w górę, subskrypcji, dzwoneczku, wtedy żaden film was nie ominie. A ode mnie w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a, do którego link znajdziecie na ekranie i poniżej. Ponadto pamiętajcie o kciuku w górę i tym, że odcinki na kanale pojawiają się codziennie o 16 i 19. Śledźcie Facebooka i Instagrama, żeby być na bieżąco oraz Twitcha, jeżeli chcecie oglądać mnie na żywo prawie codziennie. Tymczasem trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.